Dlatego, że panu profesorowi chciałem powiedzieć tak na pocieszenie o tym partnerstwie, o tej współpracy mazowiecko-łódzkiej, że parę lat temu było podpisane takie porozumienie w zakresie wykorzystania walorów rzeki Pilicy jako terenu spływowego związanego z turystyką. To było takie podpisane porozumienie pomiędzy Urzędem Marszałkowskim Mazowieckim a Łódzkim. Było uroczyste przecięcie wstęgi w Domaniewicach, tam gdzie jest taka no, w pobliżu granicy łódzko-mazowieckiej. Nie wiem, jak to dzisiaj wygląda, to znaczy, czy coś w tej materii zrobiono, jeśli chodzi o jakieś opracowania, no ale przynajmniej jakaś taka malutka jaskółeczka była. Ja mam pytanie, mówię to tylko takie stwierdzenie, panie profesorze, że coś tam już kiedyś się zaczynało dziać. Z tym, że czy się zadziałało dalej, to tego naprawdę nie wiem. Byłem uczestnikiem tego uroczystego spływu kajakowego, który był przez teren powiatu tomaszowskiego i białobrzeskiego. I powiem tylko, że powiat białobrzeski chciał współpracować z województwem łódzkim w zakresie rozwoju turystyki, szeroko rozumianego przemysłu turystycznego. Także deklaracja już wtedy była i ówczesny starosta bardzo był chętny do nawiązania współpracy, zresztą i samorządowcy tego powiatu również. Pytanie właśnie tego rodzaju do pani dyrektor, związane właśnie z tym partnerstwem wykraczającym poza obszar województwa. Dlatego, że tutaj od wójta gminy Rzeczyca, Marka Kaźmierczyka, słyszę o tym, że na przykład miasto i gmina Nowe Miasto chciałoby współpracować, bo to jest nad Pilicą, to zresztą były tereny powiatu rawskiego sprzed reformy 75 roku. Także oni tutaj by chcieli ewentualnie nawiązać. Jak to wygląda od strony finansowania? Dlatego, że przecież regionalne programy operacyjne różnego rodzaju zamykają się w granicach województwa i te pieniądze są w granicach województwa. Tu będzie na przykład partner, dojdzie na przykład gmina, miasto i gmina województwa mazowieckiego, powiatu białobrzeskiego. Czy na przykład w zakresie współpracy tej szeroko rozumianej platformy ceramiczno-budowlanej, gdzie zresztą w planie zagospodarowania też do województwa jest zapisane, że powiat tomaszowski, opoczyński, ale i powiat konecki Kielce ewentualnie, że to partnerstwo w sumie można było w tym obszarze, przynajmniej budowlano-ceramicznym, nawiązać właśnie z powiatem koneckim województwa świętokrzyskiego. Jak to wygląda w zakresie finansowania, to jest takie pytanie. Była też tutaj mowa na temat partnerstwa publiczno-prywatnego. To powiem Państwu tylko, że byłem na takiej konferencji w listopadzie 2012 roku w Płocku. To była międzynarodowa konferencja na temat partnerstwa publiczno-prywatnego w infrastrukturze drogowej.
I oprócz prelegentów z różnych krajów, bo nawet Chińczyk był na tej całej konferencji, byli też samorządowcy, którzy dzielili się doświadczeniami w zakresie tego partnerstwa publiczno-prywatnego i przepisów, które wtedy obowiązywały. I wszyscy twierdzili, mówili jednym głosem, że do tych trzech P należałoby czwarte P dopisać prokuratora. Bo tak to wszyscy odbierali, że generalnie w ramach tych partnerstw to wszędzie ten prokurator tam zagląda. Wtedy przedstawiciel Ministerstwa Gospodarki powiedział, że przygotowane są zmiany przepisów dotyczące partnerstwa, że będzie tak jakby kierowane i wzorem dla tej ustawy będzie ustawodawstwo angielskie czy brytyjskie. Dlatego, że, bo przypomniał, że w sumie bardzo duże projekty w partnerstwie publiczno-prywatnym były robione na terenie i Wielkiej Brytanii, i Francji, bo przypomniał, że tunel pod kanałem La Manche był budowany w partnerstwie publiczno-prywatnym i nikogo tam generalnie chyba nie wsadzili, a to było olbrzymie przedsięwzięcie. Także panią dyrektor proszę o odpowiedź o te możliwości ewentualne finansowe. I może tylko jeszcze jedno, no, że tutaj jest to partnerstwo podpisane w zakresie ten obszar funkcjonalny tych paru gmin. No i ja tak czuję ten ból, że ten obszar funkcjonalny nie zamknął się jeszcze gminą Poświętne w powiecie opoczyńskim, nie zamknął się jeszcze gminami, które okalają Zalew Sulejowski, bo to był wtedy taki bardzo fajny, zamknięty obszar związany i z turystyką, i z Zalewem Sulejowskim, przynajmniej częścią Pilicy. Dziękuję bardzo.
Pan słusznie zauważył, program regionalny generalnie ma alokację przeznaczoną na region. Oczywiście nie zmienia, znaczy są od tego wyjątki, chociażby, nie wiem, firmy, które brały udział w targach, wystawach, misjach gospodarczych za granicą. Wtedy powiązaniem z regionem miała być, czy ma być, tak jak w obecnej perspektywie, posiadanie filii, oddziału, coś, co łączy z danym regionem. Natomiast w takim przypadku projektów ponadregionalnych możliwym rozwiązaniem jest na przykład zgłaszanie takich propozycji projektów w ramach kontraktu terytorialnego, czyli pozyskanie, czy zgłoszenie do nas propozycji, które Państwo chcieliby realizować, które przekraczają granice i wtedy na zasadzie negocjacji dwóch województw z rządem, wtedy istnieje możliwość realizacji takich projektów, z tym, że tutaj może nie było akurat to powiedziane, nie było czasu na to, żeby to jakoś wszystko dokładnie wytłumaczyć, natomiast kontrakt terytorialny, umowa rządu z samorządem to nie jest lista pobożnych życzeń, to nie jest lista 150-200 projektów, tylko to jest lista projektów, które są wynegocjowane, które mają określone źródło finansowania, które są przyporządkowane czy też do jakichś funduszy unijnych, czy też funduszy z budżetu krajowego.
które powinny być w określonym czasie zrealizowane. Tak więc wynegocjowanie projektów ponadregionalnych to mogłaby być jedną z możliwości. Tak? Czyli stworzenie takiego przedsięwzięcia, pokazanie, z jakim problemem Państwo chcą się zmierzyć, jak chcą go Państwo rozwiązać i wynegocjowanie później realizacji zarówno z jednego, czy też z drugiego programu.